A S M R?
Kochani, ewidentnie lato się skończyło,
You tripping, bro. You tripping.
więc musimy pożegnać wakacje w najlepszym stylu, dlatego lecimy na kulki z automatów. Idziemy na skwer Kościuszki w Gdyni, bo tam są bardzo fajne automaciki. W ostatnim odcinku wygrałam tam gęś, pipę. I nie zjem jej na obiad, to będzie mój nowy przyjaciel po prostu, okej? Tylko najpierw muszę ogarnąć coinsy od jakiegoś podejrzanego typa. Ej, słuchajcie, jest przypał, bo ten podejrzany typ mnie śledzi, jakby ja chciałam tylko od niego coinsy, a on się na mnie uwziął. <laughs> Uciekamy po prostu. Dobra, chyba go zgubiłam. O nie. O nie. Jednak nie. Dlaczego ja chciałam tylko nagrać kulki z automatów, a teraz walczę o życie? To jest chyba jakiś Blenderman. Są drzewa z Kubiego. O nie, jest coraz bliżej. Dobra, dotarłam do skweru, nie było lekko, teraz muszę sobie pościskać miłe, słodkie pluszeczki, żeby się odstresować trochę, bo to było naprawdę coś strasznego. Jakby, czy wy macie pojęcie, co ten koleś mógł ode mnie chcieć? Jakby, gdzie mam zadzwonić? Co się robi w takich sytuacjach? Nie mam zielonego pojęcia. Dobra, idziemy na kuleczki. Mam nadzieję, że typa tam nie będzie, dlatego że jest dużo ludzi i na pewno się boi ludzi, no nie? Taki podejrzany gość. W ostatnim odcinku byłam tu za dnia, ale teraz wszystko wygląda jeszcze bardziej niesamowicie. To jest już tradycja. Są i one. Shut up and take my money. Żartowałam. Żartowałam. Okej, są auta, auta, słodkie szczeniaczki, świetlne kule psiego patrolu, troskliwe misie, psi patrol w dalszym ciągu, no i moje ulubione petit belle podróby LOL Surprise, które nawet nie udają, że chcą być ładne, już są straszne na pierwszy rzut oka. Okropieństwo, jak z horroru.
Pobaw, pobaw się z nami.
Po, pobaw się z nami. Pobaw się z nami.
O, Pierścionki! Fajne, słodkie. Są te winogrona, jakieś żabencje, Frozen Snowball i Hot Wheelsy. Do wyboru, do koloru. Zobaczę, czy jeszcze gdzieś tu są jakieś kulki z automatów. Dobra, znalazłam, są jeszcze. Bardzo dobrze, bo miałabym niedosyt. Dobra, co tutaj mamy? Kosmiczne winogrona, słodkie mochi albo moshi. No nie wierzę, że dalej tego nie pamiętam. Musicie poprawić mnie w komentarzach. Jednorożce! Więcej magicznych winogron, więcej aut dla prawdziwych mężczyzn i są też żabki, troskliwe misie i słodkie szczeniaczki. Chupa chups, może będzie jakiś lizak? W sumie zgłodniałam od tej ucieczki. Co to za dźwięk? O nie, o nie. Nie, tylko nie ten gość, schowam się, może mnie nie, nie zauważy. Udało się? No nie. Automatów bez końca, słuchajcie, to jeszcze dmuchane miecze, to jest to. Będę mogła walczyć ze zjawą dmuchanym mieczem, to jest świetny pomysł. Różowy dynks. Winogrona widzę, że są naprawdę bardzo popularne. Diamenty, wow, można mieć diamenta za dwa złote. To się opłaca, tak się dealuje, tak się handluje. Wow, biżuteria za dwa złote. Po co kupować u jakiegoś jubilera, jak można mieć z kulek z automatów, co nie? Nie, no nie mogę, nie wierzę, jest jeszcze więcej automatów. Ale mi się trafiło, myślałam, że już na koniec wakacji będzie lipa, a jest super. To mi się bardzo, bardzo podoba. Squishy burger, squishy frytki, squishy donaty. O tym marzę. Więcej zwierzątek, jakiś winogron i tych spraw, diamenty, pierścionki, gluty na szybę i kauczuki. Czas kupić kuleczki. Te złotówki to trzeba będzie wymienić, bo i tak za nie nic nie kupię, ponieważ jest inflacja. Pozdrawiam. Patrzcie, squishy burger. Od razu go muszę otworzyć, bo po prostu nie ma. Ła, on ma jeszcze śmieszną minkę. No, wygrałam po prostu na loterii. To jest to. To jest to, moi drodzy. Po to tu przyszłam.
Jeszcze raz zrób to, jeszcze raz.
Na pewno nie. Teraz czas na deser. Ej! A nie, otwórz... Co? Myślałam, że dostałam darmową kulkę, a to jest tylko kawałek plastiku, ale za darmo to, to też jak prezent. Deser zostawimy na koniec. Najpierw e, mięsko, potem ziemniaczki, a na sam koniec deser. Do widzenia. Ja, zobaczcie, ile za to byłoby kuleczek. Idę po młotek.
Zobaczcie, cała torba kuleczek. Kupię jeszcze kilka i spadam otwierać je dla was. Musiałam wymienić więcej hajsu na piątki i dwójki. Widzicie, jak ja się dla was poświęcam? Wiecie, ile to jest pieniędzy na te kulki? Proszę, zostawiajcie łapki w górę, jeśli lubicie takie odcinki, bo naprawdę one są kosztowne. Co my tutaj mamy? Zobaczcie, worek pełen kulek. Podejrzany worek, ale nieważne. Ten odcinek cały jest jakiś podejrzany. Dobra, zaczniemy sobie od Fluffies, czyli najpewniej są to mochi. O, już widzę, że będzie to... Chciałam powiedzieć coś uroczego, a jest to obrzydliwy robal! Dlaczego? Miało być słodko, a jest okropnie, niemiło. Nie wiem jak wy, ale ja mam mega lęk przed robakami. Jak widzę gdziekolwiek jakiego, to po prostu krzyczę. Jak mnie jakiś dotyka, to dostaję zawału. Jakbym spotkała takiego ziomeczka, to bym chyba umarła. No ale na szczęście wiem, że to zabawka, więc nie jest źle. Dobra, let's go dalej. Nie wiem, co tu jest. Też coś gumowego. Okej, to jest takie, żeby rzucić to i żeby się przylepiło. I myślałam, że będzie jakaś żaba, a jest taka kolczatka i wygląda naprawdę super. Jest taka kryształowa. Dobra, nie wiem jak to się obsługuje, ale ładne. Daję temu siedem na dziesięć, a robakowi daję dwa na dziesięć. O mygy, to jest miecz. To nie mogę tego wyciągać w tym momencie. To musi poczekać na specjalny moment. Jeśli chcecie zobaczyć, jak walczę z Pawłem Malinowskim na miecze, to oglądajcie odcinek do końca. O mygy, tak, moje ulubione Lolita, czyli podróby LOL Surprise, które z założenia mają wyglądać okropnie. Z tyłu wygląda dosyć nieźle. Nawet, nawet. O mygy! <laughs> Co to jest? Już myślałam, że się zaskoczę, że ładna laleczka, ale jest strasznie jak zwykle. Mówię jak zwykle, bo w ostatnim odcinku z kulek też kupiłam te laleczki i byłam po prostu w szoku. Czy wy to widzicie? Chore! Jak można sprzedawać takie coś dzieciom? <laughs> Miałabym koszmary w nocy. Ale na szczęście jestem już dużą dziewczynką, więc jakoś przeżyję ten widok. dziesięć na dziesięć. Niepozorna z tyłu, z przodu teksańska masakra piłą mechaniczną sześć. Temu ziomeczkowi też daję dziesięć na dziesięć. Bardzo smaczny burger. No a przede wszystkim ma zero kalorii, więc idealnie. I Unicorn Dolls. Wow, pierścionki. Zobaczymy, czy w środku będą rzeczywiście takie wow pierścionki. O, wow, serio są wow, bo zobaczcie, one chyba świecą. <gasps> Nie no, szok. Idę dzisiaj na imprezę z nim. No, nie oszukali mnie, naprawdę robi wrażenie. dziesięć na dziesięć. Zobaczmy, jakie można trafić inne. Ja mam lizaka, jest jeszcze chmurka, kwiatek, gwiazdka, muffinka, kokardka, serduszko i tęcza. Bardzo chciałabym kokardkę i gwiazdkę. Naprawdę super.
Okej, teraz więcej biżuterii. Uuu, śliczne. Come to mami. Nawet mój rozmiar idealnie śliczne. No tak jak mówiłam, po co wydawać kilkadziesiąt albo kilkaset złotych na biżuterię, jak można mieć taką niesamowitą biżuterię z automatu za pięć złotych. To się kalkuluje. I więcej biżuterii teraz. Prawdziwe złoto, prawdziwy łańcuch. To jest taki trochę raperski łańcuch. Dam go Pawłowi. Może mm, zainspiruję go do tego, żeby wydać jakąś piosenkę. By the way, jeśli chcecie dostać coś z tego odcinka ode mnie, to zamówcie cokolwiek z mojego sklepu w w w kropka martyna zabawa kropka p l i napiszcie w komentarzu do zamówienia, co byście chcieli, a ja wam coś wyślę. Wow, ale diament. Nie wiem, o co chodzi, ale buja. Znowu zapomniałam ocenić. Okej. Łańcuch dwa na dziesięć, tak naprawdę jest bardzo badziewny. Dam go Pawłowi. Ten pierścionek dziesięć na dziesięć jest śliczny, uwielbiam srebrny, ma fajne oczko, mój rozmiar, no wszystko tu się zgadza. A to nie wiem, o co chodzi, ale buja i dam temu sześć na dziesięć. Ma cudowny kolor i robi wrażenie. Okej, co my tutaj mamy? <gasps> Frytki z McDonalda! Wow! Dobra, dziesięć na dziesięć. Mam burgera, mam frytki normalnie. Happy Meal! Kto uwielbia Happy Meal, pisze w komentarzu Happy Meal. Tu jest kolejny miecz, bo potrzebne są dwa, żeby stoczyć walkę. Duh. No i mamy jeszcze pomarańczowy dynks. Natalia, gdzie jesteś? Gdzie jesteś, kiedy cię potrzebuję? Dynks mnie zaatakował i nie umiem sobie z nim poradzić bez twojej pomocy. Dynks przejmuje kontrolę nad odcinkiem. Powstrzymajcie go! Słodkie pieski Chupa Chups. Sweet Puppies. Co to będzie? Będzie lizak? Czy będzie lizak w kształcie psa? Co? Mały lizaczek. Bardzo mały lizaczek, bardzo słodki. Do tego uroczy piesek. Nie no, idealna kulka z automatu. Taki lizak przecież to kosztowna rzecz jest. A do tego mamy mega słodkiego psiulka. Czy on trzyma tego lizaka? Uuu, to najsłodsze, co dzisiaj widziałam. dziesięć na dziesięć. No i nawet lubię ten smak lizaka cola, chociaż mój ulubiony chupa chups to truskawka ze śmietanką, coś takiego. No i truskawkowy. The best. Piszcie swój ulubiony smak w komentarzu, a tymczasem zobaczmy sobie obrzydliwą lalkę Lolitkę. Jeśli chcecie, żebym zrobiła odcinek z samych tych lolit, to zostawiajcie dużo łapek w górę i dajcie znać w komentarzu. I to kosztowna sprawa jest, wiecie. Ale myślę, że dla takich doznań estetycznych warto. To chyba miałam, no... Uuu, ta za to wygląda z przodu w miarę w miarę, poza tymi oczami. Ale z tyłu ma łysy łeb i uszy jak misiek. dziesięć na dziesięć. Troskliwe misie! Kocham. Do tego mają być pachnące, więc can't wait. Okej, trafił mi się pomarańczowy, taki słonecznikowy.
Rzeczywiście pachnie, ale nie wiem czym.
Nie mogę wyłapać.
Do zebrania są jeszcze takie. No i najbardziej chciałabym trafić tego i tego. Ale nie wiem, czy w ogóle żółty jest. Aha, waniliowe. Okej, dobra, czyli one wszystkie są waniliowe. Myślałam, że mają różne zapachy. No, trochę wanilii tutaj czuć, rzeczywiście. dziesięć na dziesięć. O, nie wierzę! Kupiłam kolejny wow ring! Boże, Martyna, dzięki. Dziękuję sobie z przeszłości za to, że to uczyniłam. Ach. Co się trafiło? Chyba kwiatek? Czy to jest kwiatek? Nie wiem, ale mega cute! Oh my god! Gdzie by go sobie dać? Wow! To wygląda ekstra, nie? dziesięć na dziesięć. To jest hit tego odcinka. Przyznam, że jestem bardzo, bardzo, bardzo pozytywnie zaskoczona. Uważam, że to jest też dobra cena za taki produkt. Ostatnia kulka, słodkie pieski Chupa Chups. No a potem stoczymy potężną walkę, także trzymajcie się, zapnijcie pasy i lecimy z tym. Pamiętacie, jak mówiłam wam, jaki jest mój ulubiony smak Chupa Chupsa? Dokładnie ten truskawkowy mini Chupa Chups. How cute is that? I do tego przeuroczy piesek. dziesięć na dziesięć. Bardzo dobry odcinek pod względem trafów z automatów. Mega jestem zadowolona z tych wszystkich rzeczy. Jak chcecie więcej kulek z automatów, to wiecie co robić. Łapeczki w górę. No i co? Let's go! Jestem poważnym przeciwnikiem, jak coś.
Wow, ale miecz! To chyba chwilę potrwa.
Dajmy mu chwilę. Jest to wariat.
A few minutes later.
Orientuj się!
Wow, kurczę, moja broń! Tak jest! Jaki kolor? Fioletowy! Uwaga! Cyk! Przebiłem to i zaczyna się pompowanie. Trzy, dwa, jeden. A, a, nie! A, o, nie! Co jest grane? Nie!
<laughs> Mówiłam, nie lekceważ Martyna Zabawy. No cóż, tym miłym akcentem, kochani, kończymy odcinek. Tu macie poprzedni film, tu jeszcze inny film, na środku subskrypcja, jak nie macie. Lepiej miejcie.